Cześć dziewczyny, aloha, to ja Maxi, witam Was serdecznie na Stosunkowo Kobietki. W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiały na temat Tindera. Tak jest, Tinder, ale również Instagram. Sytuacja, w której na przykład przyłapujecie swojego mężczyznę na pisaniu z innymi kobietami, co wtedy zrobić, jak zareagować? O tym w dzisiejszym odcinku zapraszam Was serdecznie. Zacznijmy od tego, że świat randkowy uległ ogromnej przemianie wraz z rozwojem internetu. Co się z tym wiąże? Uległy zmianie nasze przekonania. Zacznijmy od początku. Kiedyś mężczyzna mógł poznać kobietę na imprezie przez wspólnych znajomych albo, chociaż to był temat tabu, zresztą to chyba nie uległo tak wielkiej zmianie, w pracy, prawda? Ograniczała go nie tylko ilość kobiet, ale również odległość, w której ta kobieta żyła. Także to było zazwyczaj to samo miasto albo pobliskie miasto. Dzisiaj, przez to, że jest internet, Tinder, Badoo i mnóstwo innych aplikacji, Facebook dzisiaj też nam udostępnia randkowanie, mamy nie dość, że dużo więcej opcji, dużo więcej kobiet do wyboru, to możemy do tych kobiet pojechać, polecieć, wybrać się pociągiem. Większość z nas ma auto, więc możemy przebierać. Dlatego też jest w nas przekonanie, że trawa jest zieleńsza po drugiej stronie. Gdzieś może jest kobieta, która będzie miała jeszcze więcej plusów, może będzie jeszcze bardziej piękna, może będzie jeszcze bardziej wyrozumiała i tak dalej i tak dalej. Dlatego też szybciej rezygnujemy. My mamy to samo, kobiety. Jeżeli mężczyzna nie otworzył nam drzwi od auta, to często już jest skreślony. Nieważne, że mógłby dać nam stabilizację, bezpieczeństwo, e, mógłby być cudownym ojcem i mógłby naprawdę serce na dłoni. Często nawet nie dajemy mu szansy, nie chcemy spotkać się po raz drugi, po raz trzeci, bo od razu nie ma tej chemii, więc to jest od razu koniec, temat zamknięty. To działa z dwóch stron, dziewczyny. Więc tak, świat randkowy uległ ogromnej zmianie. To jest pierwsza przyczyna, dla której mężczyzna pozostaje dłużej w tej sferze wątpliwości i zastanawiania się, czy to na pewno jest to, czy to nie jest to. Jeżeli poznaliście się na jakiejkolwiek aplikacji randkowej i w ciągu tych trzech miesięcy, kiedy poznawaliście się, kiedy poświęcaliście sobie czas, po tych trzech miesiącach on nie usunął tej aplikacji, to znaczy, że wciąż ma wątpliwości i to znaczy, że wciąż szuka lepszej opcji. Cały czas może mu się wydaje, że pozna kogoś bardziej interesującego. Dziewczyny, czerwona flaga jak dla mnie, to co ja bym zrobiła, to bym się wycofała. Wycofałabym się, jeżeli chodzi o inwestycje i jeżeli chodzi o dawanie temu mężczyźnie więcej swojego cennego czasu. Jeżeli mu na Was zależy, to na pewno wróci, to na pewno będzie chciał wyjaśnić sytuację i wtedy będzie można mu powiedzieć: słuchaj, ja wiem, w jakiej intencji randkuję. Mam wrażenie, że Ty nie.
Zobaczymy, co zrobi, jak się zachowa. To jest cudowny sposób, dlatego że nie mówimy wprost zawczasu o tym, że ma usunąć Tindera. On to robi wówczas na pokaz, usunie tego Tindera dla nas, ale później najczęściej wraca do tych aplikacji po kryjomu i stara się tylko i wyłącznie ulepszyć swoją grę randkową, ukrywając to, co robi. Natomiast kiedy się odsuwamy, kiedy on czuje, że nas traci, kiedy czuje, że nasze zainteresowanie jest mniejsze, wówczas zapala mu się lampka, zazwyczaj po dwóch, trzech tygodniach zauważa, że zmieniła się dynamika i e, niestety, kiedy jest to widmo utracenia kobiety, to też jest większe prawdopodobieństwo zdania sobie sprawy, że to jest kobieta, na której mi zależy i tak naprawdę nie interesują mnie te inne opcje. E, wówczas, kiedy mężczyzna wychodzi z tą rozmową, to Wy tylko w odpowiedzi na tą rozmowę pokazujecie Wasze standardy i granice. To jest jednak zupełnie inna dynamika. Nie wychodzi to od Was na zasadzie każę Ci usunąć Tindera, tylko kobieta pewna siebie, która widzi, że trzy miesiące poświęca mężczyźnie, który dalej ma wątpliwości, po prostu traci zainteresowanie. Dlatego też nie ma zainteresowania spędzaniem wspólnie czasu, odpisywaniem czy odbieraniem telefonu. Może być Ciebie coraz mniej, możesz się po prostu wycofywać z tej relacji, ochładzać tą relację. Jak się obudzi, super. Jeżeli będzie mu to na rękę, to też świetnie, bo w tym momencie wiesz, jakie są jego prawdziwe intencje. Więc dziewczyny, to jest sposób na mężczyznę, który po trzech miesiącach randkowania z Wami dalej ma Tindera. Co jeśli randkujesz z mężczyzną pół roku, siedem miesięcy, osiem miesięcy, rok, dwa i nagle okazuje się, że jakaś Twoja koleżanka albo z innych źródeł dowiadujesz się, że Twój mężczyzna ma Tindera. Mało tego, wchodzisz na Tindera i widzisz, że są tam nowe zdjęcia. Dziewczyny, to jest sytuacja, w której zgłaszacie się do mnie z pytaniem: Maxi, co ja mam w tej sytuacji zrobić? I tutaj jest tak naprawdę kwintesencja dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, kobiety, my nie jesteśmy matkami, my nie wychowujemy dziecka. Nasz partner jest dorosłym mężczyzną, który jeżeli wszedł w relację opartą na zasadzie bycia lojalnym wobec siebie, relacja monogamistyczna, to jest mężczyzna, który sobie doskonale zdaje sprawę z tego, na jakich zasadach działa relacja. I doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że Tinder nie jest w porządku. Pisanie z innymi kobietami na Instagramie nie jest w porządku. Mam oczywiście na myśli nowo poznane kobiety, kobiety, którym em, daje się numer w celu właśnie albo dowartościowania, albo kto wie, bo od rozmowy się zaczyna, później to progresuje, później znajomość się rozwija, chcemy się spotkać i tak dalej, i tak dalej. Nie mam na myśli koleżanek, koleżanek z przed kilkunastu lat, gdzie o, moja koleżanka miała dziecko, wysłała mi zdjęcie, właśnie się urodziło, zobacz kochanie. Takie relacje są jak najbardziej okej. Ja nie jestem za tym, żeby być zero-jedynkową kobietą. Nie jestem za tym, żeby nagle powiedzieć mężczyźnie, że ja absolutnie nie akceptuję żadnej kobiety w jego życiu. Koleżanki z przeszłości, biorąc pod uwagę, że randkujecie z mężczyznami, którzy mają za sobą przeszłość, czasami z czterdziestolatkami, Ci mężczyźni będą mieli za sobą kupę doświadczeń i nie każda kobieta w ich, w ich życiu to jest zagrożenie w cudzysłowie. Więc dziewczyny, tutaj rozróżniam to. Nowo poznane kobiety, z którymi mężczyzna pisze, to nie jest okej. Koleżanki ze starych lat, o których zresztą, jeżeli jest między Wami dobry vibe, jeżeli jest między Wami zaufanie, jeżeli on się czuje komfortowo, to nie powinno być problemu, żebyś się dowiedziała od czasu do czasu, hej, kochanie, rozmawiałem dzisiaj z kumpelą, na przykład tam z wojska, kilkanaście lat temu, naprawdę dobrze nam się wspólnie pracowało i czasami gadamy ze sobą, zobacz, to jest jej dziecko, właśnie jej się urodziło. Um, dziewczyny, to nie powinno być tematem tabu, to nie powinno być jakoś skrzętnie ukrywane. Co prawda też mężczyzna nie ma obowiązku, żeby nam za każdym razem mówić, jak pisze z jakąś koleżanką, ale tak jak mówię, powinien być luz. Ten luz jest, kiedy my kobiety tworzymy taką dynamikę, w której jest zaufanie, on się czuje, że on nie dostanie po głowie, jak powie nam o tym, że rozmawiał z jakąś koleżanką sprzed lat. Więc dziewczyny, to jest trochę osobny temat. Natomiast jeżeli przyłapujesz mężczyznę na Tinderze, przyłapujesz go na tym, że pisze z innymi kobietami, jeżeli przeczytasz, bo czasami też e, czytacie to, o czym piszą ze sobą, jeżeli jest tam romantycznie, jeżeli jest tam flirtująco, pamiętajcie dziewczyny, to co chcecie zrobić, to chcecie posadzić mężczyznę i chcecie mu wytłumaczyć, jak małemu dziecku. Wiesz, Tomuś, tak nie wolno, nie powinieneś tego robić. Tomuś doskonale o tym wie, on o tym wiedział, zanim to zrobił i to była jego decyzja, że to zrobił. Więc ty jako kobieta tylko i wyłącznie zwróć uwagę na to, że to, co zrobił, niestety zburzyło zaufanie. Mężczyzna, którego darzyłaś szacunkiem i lojalnością, nie darzył ciebie szacunkiem i lojalnością, jeżeli to zrobił i jeżeli to dalej robi. Więc kobiety tak naprawdę poznajemy charakter mężczyzny przez cały związek. Nie tylko w trakcie tych pierwszych miesięcy. Tak jak mówię, to jest tylko rozmowa wstępna, trzy miesiące, ale poznajemy mężczyznę przez kolejne lata, rok, dwa, trzy i poznajemy go coraz bardziej, coraz głębiej. I jeżeli taka sytuacja ma miejsce, no to świadczy to o jego intencji, o jego wątpliwości, o jego braku gotowości do relacji, być może niegotowości, braku dojrzałości emocjonalnej dziewczyny, być może potrzeba dowartościowania, tak jest. Nie każdy mężczyzna jest materiałem na partnera takiego, na jakiego zasługujecie i musicie sobie zdawać sprawę z tego, że złapanie mężczyzny na czymś takim rzeczywiście będzie miało bardzo duże konsekwencje, bo będziecie miały cały czas wątpliwości, będziecie czuły się niepewnie, nie będziecie czuły się jako priorytet. Mało tego, szacunek do Was to też jest osobna kwestia. Miłość w mojej definicji to jest szacunek. Bez szacunku nie ma miłości. Jeżeli kogoś kocham i szanuję, to nie myślę o tym, żeby flirtować z innymi laskami w świecie internetowym. Bo ja wiem, kogo ja mam, jaką mam wartość i ja wiem, że chcę spędzić z tą kobietą resztę życia. Więc tego nie robię. Kobiety, oczywiście temat y, do przemyślenia dla Was, natomiast u mnie, w mojej książce to jest next. Na koniec dodam, dziewczyny, żebyście nie kupowały wymówek na temat. Mój kolega ma dziewczynę, nie mógł dodać swoich zdjęć, więc dodał moje. Albo koledzy zrobili mi żart, to nie jest moje konto. Albo co ty, to są stare zdjęcia, widocznie zapomniałem zdezaktywować konto, chociaż widzisz nowe zdjęcia. Dziewczyny, jasne, że trudno jest zaakceptować fakty. Dużo łatwiej jest wyprzeć rzeczywistość i kupić to, co mówi nasz mężczyzna, bo my chcemy z nim być, więc chcemy w to wszystko uwierzyć, chcemy wierzyć w wyobrażenie o naszym mężczyźnie, jako że jest e, godny zaufania, że jest lojalny. Niestety nie jest, więc e, kobiety, jasne, rzeczywistość czasami przynosi ból. Ale jak się zastanowić, to dużo bardziej boli bycie w relacji przez długie, długie lata z kimś, kto nas nie szanuje, kto nie jest lojalny, kto nie daje nam poczucia bezpieczeństwa, z kim zaufanie stoi na takich nóżkach, które się cały czas trzęsą i to niestety daje Ci bardzo dużo stresu na co dzień. To wypełnia Cię cały czas myślami, które obciążają Cię. Ciągle analizujesz, ciągle zastanawiasz się, czy on w tym telefonie nie robi czegoś, czego nie powinien, a zarazem próbujesz oczywiście dać mu to zaufanie, więc nie chcesz sprawdzać jego telefonu, ale to, co się dzieje w Tobie wewnętrznie, to jest najważniejsze dla Ciebie. Twój dobrostan emocjonalny dyktuje tak naprawdę to, w jaki sposób odbierasz życie, jakim doświadczeniem to życie jest dla Ciebie. Więc jeżeli bycie z kimś powoduje w Tobie ciągłe analizy, ciągły niepokój, ciągły stres, to sama odpowiedz sobie na pytanie, co bardziej boli? Czy zmierzenie się z tą rzeczywistością tu i teraz i podziękowanie mężczyźnie za relację, czy pozostanie w tej relacji i ciągła wewnętrzna walka, ciągły stres? Bo kobiety, zasługujecie na więcej, zasługujecie na mężczyznę, który kiedy z Wami jest i kiedy z intencją randkuje, poszuka kobiety, której chce być oddany, wobec której jest lojalny. To są zasady, które nie są, słuchajcie, nowością. Wiemy o tym od zarania. I mężczyzna, który z Wami randkuje i oddaje się Wam jako poważnej kandydatce na żonę, doskonale wie, co robi. Doskonale wie, że nie powinien mieć Tindera, doskonale wie, że nie ma Instagrama. To jest jego decyzja. Pamiętajcie. I za tą decyzję powinien ponieść konsekwencje, a Wy zasługujecie na więcej. Tyle w temacie Tinderów, tyle w temacie flirtowania z nowymi dziewczynami na Instagramach. Mam nadzieję, dziewczyny, że przede wszystkim kochacie siebie, szanujecie siebie i wiecie, że zasługujecie na mężczyznę, który po prostu takich rzeczy nie robi. Dziewczyny, ja oczywiście serdecznie zapraszam Was wciąż do wzięcia udziału w kursie Zła Dziewczyna oraz Reset. Dostęp do tych kursów otrzymujecie poprzez wspieranie mojego kanału i jestem dla Was do dyspozycji również, jeżeli chodzi o konsultacje. Link znajdziecie w opisie pod filmem. Tymczasem ściskam Was i pozdrawiam, zapraszam Was serdecznie na kolejne odcinki. Mua!